Dzień dobry, dzień dobry, witam Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam serdecznie na runie dnia każdego Ciebie. Kochani moi, mamy środę 3 grudnia 2025 i patrzymy, co ta środa nam przyniesie. Co ta środa nam przyniesie? Co ta środa nam przyniesie? <laughs> Jakąś niezdarność, kochani, uważajcie, żeby tak przez jakąś niezdarność czegoś nie zrzucić, coś wam nie wypadnie. Bardziej skupić się na tym, co robimy. Kochani, patrzymy, niech ten przekaz zrozumiały będzie dla każdego Ciebie i bez szkody, a mnie niech przepełnia miłość. Niech Archanioł Michał, Archanioł Azarchai i aniołowie przewodnicy duchowi będą ze mną podczas sprawdzania tej energii na środę, na 3 grudnia. Na 3 grudnia, kochani. I patrzymy, patrzymy, co to dzisiaj za energia będzie nam towarzyszyła. Tu się wysunęła. Ansus. A więc <laughs> uważaj, żeby cię ktoś nie chciał oszukać, omamić, czegoś ci tutaj usilnie nie będzie chciał sprzedać. Będzie pięknie opowiadał o tej rzeczy, uważaj, żeby się nie nabrać. To jest energia, która nam mówi o tym, żeby słuchać dzisiaj swojej intuicji, bo ona dobrze będzie podpowiadała. To jest też energia, która nam mówi, że możesz dostać propozycję fajnego kursu, zrobienia zawodowego na przykład. To jest taka energia, gdzie będziesz się szkolił, tak? Gdzie będziesz uczestniczył w takim kursie. Może masz na dzisiaj zaplanowany, może w jakimś webinarze będziesz zdobywać wiedzę. To jest też energia, która mówi o informacjach, że przychodzą informacje do ciebie, na które czekasz. Te informacje mogą mieć bardzo decydujący wpływ na twoje życie. To jest też energia zaproszenia na jakiś koncert, na jakieś wystąpienia, na jakieś tutaj krymasze, ale coś bardziej związane z muzyką, z wystawianiem jakiejś sztuki. Może być to na przykład zaproszenie do szkoły, na wystawienie jakieś świąteczne, bożonarodzeniowe. To jest energia, czy też na jakiś bankiet w pracy, cokolwiek by to nie miało być. To jest też energia, która mówi, jeżeli potrzebujesz jakiejś informacji, to poszukaj tą informację, zgłębiaj wiedzę, dowiaduj się, korzystaj z pomocy osób, które mają wiedzę w danym zakresie, tak? Jest to energia, która mówi o tym, że może coś się zadziać takiego niespodziewanego, więc mogą przyjść te informacje, które też mogą gdzieś tam zaskoczyć. To jest energia spotkań. Jest to energia, tak jak powiedziałam, wiadomości, ale też i związku z kimś, z czymś, który gdzieś tam będzie miał, czy ta osoba będzie miała na ciebie taki wpływ, duży wpływ i na twoje życie. Więc może się pojawić osoba, która taka mocno oczytana, tak, która gdzieś tam no, zapadnie w twojej pamięci, no, gdzieś tam jakieś miejsce znajdzie, tak? To jest energia wzrostu, czyli zdobywania wiedzy, pokonywania tutaj takich trudności w sensie, że zdobywasz kolejny dyplom, tak? Zdobywasz wiedzę poprzez właśnie skorzystanie z jakiegoś webinaru, z jakiegoś szkolenia. To jest też energia właśnie mądrości, tak? Też twórczego myślenia, czyli takiego też natchnienia artystycznego, więc może będziesz tworzyć, może będziesz malować, może będziesz pisać, może właśnie będziesz pisać piosenki, może jakiś spektakl, cokolwiek tutaj, tak? To jest też energia wizyty, więc może tutaj jakaś starsza osoba krewna Cię odwiedzić, albo właśnie od tej osoby możesz otrzymać jakąś wiadomość, też możesz otrzymać jakiś prezent, energie mówią. Też uważaj tutaj, jeżeli będziesz z kimś rozmawiać, to żeby tutaj, bo może być tak też, że energie mówią w ogóle otwórz się na komunikację, rozmawiaj, ale uważaj, żeby no, za bardzo Cię nie poniosło. Tak, bo no, argumentami, nie siłą fizyczną. Jeżeli zdajesz egzamin, bo to jest też energia zdawania egzaminów, czy to ustny, czy pisemny, to masz pomyślne zdanie tego egzaminu. To jest energia też publicznych wystąpień, więc też możesz publicznie występować, może to być jakieś zebranie, może to być, może Ty będziesz prowadzić jakieś szkolenie, jakiś webinar, może właśnie tutaj będziesz pracować słowem. To jest też energia pertraktacji z kimś, jakichś warunków, jakichś umów, tak? Więc tutaj zawierasz jakieś umowy, kontrakty i będziesz tutaj dobijał targu. Możesz też chcieć działać społecznie, więc możesz tutaj się udzielać gdzieś, ale ogólnie jest to energia kreatywności albo uświadomienia sobie jakichś uzdolnień artystycznych. Możesz też rozmawiać dzisiaj z bardzo mądrymi ludźmi, możesz spotkać takiego człowieka na swojej drodze, możesz się od niego wiele nauczyć, możesz się od niego wiele dowiedzieć. To jest też energia wiedzy akademickiej, tak? Więc możesz być dzisiaj na uczelni i zdobywać jakąś nową wiedzę. To jest też energia, która mówi, że może jakiś rozwiązać się dylemat poprzez to, że przyjdzie właśnie jakaś informacja, tak? Więc możesz też korzystać z jakiejś porady prawnej, jeżeli sytuacja, problem, który masz, może tutaj trzeba no, zasięgnąć tej porady prawnej, tak? To tak byśmy powiedzieli. No to jest przede wszystkim energia, która mówi nam o tym, że zdobywamy wiedzę, szukamy informacji, zdobywamy te informacje, tak? Szukamy, nie odpuszczamy. To jest energia, która mówi: działamy, tworzymy, kreujemy, Tak, <laughs> otwieramy się na komunikację. To jest też energia, która pomaga, kochani, pokonać lęki, więc tutaj fajnie z Ansuz mieć ją przy sobie, kiedy występujesz publicznie, kiedy właśnie idziesz na egzamin, narysować sobie, czy mieć ze sobą. Ona będzie wspierała tak, w tym, żeby wszystko poszło jak najlepiej. Jeżeli masz sprawę sądową, to też tutaj miej przy sobie tą Ansuz, tak? No to jest taka energia, która mówi, że taką radość będzie przynosiła do naszego życia. Będziemy szczęśliwi, będziemy no wszystko będzie cieszyło nasze serducho. Będziemy się zachwycać też takimi drobnymi rzeczami, więc to właśnie takie spojrzenie, bliższe spojrzenie na tą naszą codzienność, na to, co jest wokół nas, będzie właśnie w nas napawać takim optymizmem, ale też będzie uruchamiała tą kreatywność i dzięki temu będziemy chcieli wyrazić to słowami czy poprzez muzykę, więc może ktoś tutaj właśnie coś napisać, tak, ktoś może coś stworzyć, więc tutaj w ten sposób, tak. No na pewno warto z taką energią podejmować jakiekolwiek przedsięwzięcia w ogóle związane z mówieniem, właśnie z nagrywaniem, z tworzeniem. To jest też energia, która pomoże nam w podjęciu trafnych decyzji. Tak, jest to energia taka, która no, spowoduje, że my będziemy w takiej boskiej radości <laughs> dzisiaj, będziemy się cieszyć, więc pięknie. No i tak jak powiedziałam, możesz spotkać też człowieka, który może artystę, może będziesz miał spotkanie z jakimś artystą, z osobą, która właśnie tworzy, tak, albo z kimś duchowym, kto pracuje z energią, ktoś, kto tutaj leczy słońcem, leczy energią, bo tutaj czy muzyką, czy muzykoterapia na przykład, tak? Także tutaj jest coś, co będzie bardzo pozytywnie wpływało na ciebie, tak? Więc pięknie. A może po prostu będziesz miał taką ochotę właśnie posłuchać czegoś, czego do tej pory nie słuchałeś i dzięki temu będziesz tutaj no, wzbogacać siebie, tak? Rozwijać siebie poprzez właśnie poznawanie czegoś nowego. Tak, tutaj, ale raczej szczęśliwy dzień powinno tutaj, też gotóweczka może wpłynąć jakaś, tak? Też z jakichś takich dzieł, które tworzysz, może coś wytworzyłeś, będziesz sprzedawać na jakimś kiermaszu. To są też pieniądze właśnie uzyskane dzięki swojemu wykształceniu, swojemu właśnie tutaj temu, co tworzysz, robisz. Fale powodzenia obmywają cię teraz obfitość i pasjonujące nowe możliwości, a więc pięknie. No to może być tak, że po prostu pracujesz słowem na przykład, no i możesz dostawać też nowe zlecenia. Dużo więcej tych zleceń, pojawiają się osoby, które chcą skorzystać z tej twojej wiedzy, z tego twojego doświadczenia, z twojej wiedzy, też ciepłe słowa pod Twoim adresem, tak, że to jest piękne i warte i chcę z tego korzystać, kochani. No, korzystajmy, <laughs> bo nowe możliwości i szanse tutaj przychodzą. Tak, może właśnie będziesz tutaj cieszyć ucho, oczy. Pięknie. Może jakieś zaproszenie na koncert, a może udział właśnie w jakimś tutaj koncercie. Piękna środa, słońce, ale pamiętajcie, jeżeli potrzebujecie jakiejś informacji, to śmiało do ludzi, którzy mają wiedzę w tym zakresie, do specjalistów, albo szukajcie też, zgłębiajcie wiedzę poprzez książki, szukajcie, poprzez właśnie osoby też tutaj trzecie. Jedynka, dwójka i trójeczka. Jedynka, dwójka, trójka. Patrzymy na jedynkę. Sztuka kompromisu, a więc tutaj no otwórz się na tą komunikację. Może z kimś będzie trzeba się porozumieć, bo może tu będzie jakaś wymiana zdań, tak? Więc tutaj podejdź z takim zrozumieniem i staraj się otworzyć na tą komunikację i wyjaśnić pewne rzeczy. To czas wzrostu, czyli zdobywasz wiedzę, rozwijasz się, bo to jest też rozwój duchowy, rozwój osobisty, tak? Jest to zdobywanie wiedzy, uczestnictwo. Także dla dwójeczki, a dla trójeczki poproś o wsparcie. Dokładnie. To jest też energia, która o tym mówi, tak? Tak jak mówiłam, jeżeli potrzebujesz, jeżeli nie masz wiedzy w danym zakresie, to szukaj u osób, które mogą Ci pomóc, albo u specjalistów, albo u osób starszych. Zależy, czego ta sytuacja dotyczy i czego dotyczy ten dany problem, tak? Ale energia piękna, bo się wszystko uda. To jest pozytywna energia na plus, kochani moi. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.